Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z wojny. Dziś mamy dwudziestego trzeciego maja, osiemdziesiąty dziewiąty dzień walk. Dziś spotykam się w troszeczkę innej scenerii niż zazwyczaj, z uwagi na to, że pracujemy nad konferencją Defence dwadzieścia cztery Day, która rozpocznie się jutro w Warszawie i będzie trwała dwa dni, także prosto z hal na Prądzyńskiego yy, tutaj nagrywamy. No i tradycyjnie zaczynamy od kierunku południowego. W rejonie Budziaku, Wyspy Węży, Odessy nic w zasadzie się nie dzieje. Odessa jest sporadycznie bombardowana. Podobnie wygląda linia frontu między Mikołajewem a Chersoniem. Tutaj zarówno Rosjanie, jak i Ukraińcy zebrali dość pokaźne siły. Jednak Rosjanie raczej tutaj są w defensywie, nastawiają się na defensywę, a Ukraińcy także nie chcą najwyraźniej pochopnie atakować w kierunku Chersonia. Prawdopodobnie dlatego, że nie chcą ponieść niepotrzebnych strat, a być może czekają na uzbrojenie z zachodu, które cały czas jest dostarczane na Ukrainę. W Energodarze został przeprowadzony zamach na tamtejszego burmistrza, który kolaborował z władzami rosyjskimi. Został on ranny w zamachu, raz, podobnie jak jego ochrona. Sytuacja patowa utrzymuje się także na odcinku Zaporoża. Tutaj obie strony ostrzeliwują się, szczególnie Rosjanie. Są doniesienia, że Rosjanie stronę ukraińską ostrzeliwują. Natomiast nie ma też tu żadnych ruchów na tym obszarze i nie ma tu też zapewne zbyt dużych sił po żadnej ze stron. Nikt w każdym razie nie zdecydował się na, na jakąś tutaj zdecydowaną akcję. W Mariupolu walki zakończyły się. dwudziestego maja poddała się załoga w zakładach Azowstal. Do niewoli trafiło około dwa i pół tysiąca żołnierzy, tak przynajmniej mówią źródła rosyjskie. I trafili oni do obozu jenieckiego pod Donieck. Ludzie ci mają zostać wymienieni na jeńców rosyjskich w najbliższym czasie. Taka jest przynajmniej oficjalna wykładnia. Co tak naprawdę Rosjanie zrobią z obrońcami Mariupola ostatnimi, no pokaże, pokaże czas. Na linii frontu w Donbasie W ostatnim tygodniu wojska separatystów i rosyjskie kontynuowały ataki na całej długości. Pewien sukces udało im się odnieść w rejonie Gorłówki, Nowobachtimówki. To znaczy udało się tutaj powolutku doprowadza, zacząć okrążać tą miejscowość i przeciąć drogę tutaj prowadzącą z Doniecka do Kramatorska. Rosjanie odnotowują też postępy na odcinku na wysokości Republiki Ługańskiej tak zwanej. No i wydaje się, że najlepsze jednostki przerzucili przez Popasną zdobytą w poprzednim tygodniu i rozszerzają tutaj ten zdobyty wówczas przyczółek. Warto tutaj zauważyć, że między tymi liniami, które tutaj Rosjanie osiągnęli, do rzeki Doniec, na której Ukraińcy się bronią i na której niszczą rosyjskie przeprawy, o czym było głośno, jest obecnie dwadzieścia trzy kilometry. Także ten korytarz między Siewierodonieckiem a Lisiczańskiem jest coraz węższy. Rosjanie napierają także w okolicach właśnie tych miejscowości, próbują także otaczać Lisiczańsk bezpośrednio od południa, chociaż tutaj na razie zostali powstrzymani też na linii rzeki Doniec. Natomiast no, jeżeli sytuacja będzie dalej się tak rozwijała, tutaj będą naciski, tutaj będzie rozwijał się ten wyłom stworzony przez Rosjan, no to możemy mieć do czynienia z czasem z otoczeniem Siewierodoniecka i Łyczańska. Pytanie, czy Ukraińcy wycofają te siły, zanim się tutaj to zamknie, czy spróbują stworzyć tutaj znowu twierdzę i taki drugi Mariupol. Tutaj może dodam, że w Mariupolu przed wojną żyło czterysta tysięcy osób, natomiast w Siewierodoniecku i, i Lisiczańsku mieszkało przed wojną po sto tysięcy osób, czyli łącznie te miasta to jest połowa Mariupola, można powiedzieć. Ostre walki też w rejonie y, przyczółka rosyjskiego na Dońcu, y, czyli terytorium, które Rosjanie zajęli wychodząc ze zdobytego Izjum. Tutaj w ostatnim tygodniu celem Rosjan jest likwidacja tych pozycji ukraińskich tutaj, czyli takiego występu, który powstał w wyniku tego, że Rosjanie doszli tutaj do tej linii, no i tutaj stworzyli ten przyczółek. Na razie się to nie udało, walki trwają. Co ciekawe, Rosjanie tutaj przeszli w Izjum przez Doniec, natomiast tutaj idąc do tego wyłomu musieliby przejść Doniec po raz kolejny, nie mogąc przejść tędy z uwagi na uwarunkowania geograficzne.
Czy Ukraińcom uda się utrzymać ten występ i czy uznają, że to jest to celowe? Trudno powiedzieć. Być może cofną się tutaj do Światohirska i tutaj w jakiś bardziej optymalny sposób stworzą linię obrony, albo w ogóle wycofają się tutaj za Doniec. Na kierunku charkowskim Rosjanie dokonali kontrataków. Dzisiaj się potwierdziło, że udało im się odbić dwie miejscowości i odepchnąć Ukraińców od tej granicy przedwojennej ukraińsko-rosyjskiej. Natomiast yy, wydaje się, że atak ten ma raczej yy, przyczynę propagandową, bo Ukraińcy bardzo mocno akcentowali, że udało im się dojść tutaj do granicy wcześniej. Tutaj nie ma znaczących połączeń. Ukraińcy tędy nie byliby w stanie iść, odcinać tego przyczółka na Izjum. Także to jest troszeczkę taka wojna bardziej o honor w cudzysłowie, a nie o konkretne połączenia logistyczne dla sił rosyjskich walczących pod Izjum. Rosjanie robią wszystko, żeby odciągać siły ukraińskie od Donbasu, przy czym sami wydaje się, że nie są zdolni dokonać jakiegoś groźnego ataku na innych kierunkach i, i to, co, ten potencjał, który im pozostał, angażują właśnie tutaj, tak żeby doprowadzić tu do tego odcięcia mniej więcej. Mimo to ostrzeliwują w obwodzie sumskim artylerią lekką i sporadycznie Straż Graniczną Ukraińską. Są tutaj wymiany ognia, odparcia jakichś grup dywersyjnych, niewielkich ataków. Nadal aktualny jest też temat białoruski. W ubiegłym tygodniu, jak przypomnę, Białorusini stwierdzili, że w ramach ćwiczeń dotyczących obronności ich kraju rozmieścili wojska specjalne tak zwane, czyli tak naprawdę prawie połowę swoich wojsk, bo wojska powietrzno-desantowe wzdłuż granicy z Ukrainą. Ukraińcy fortyfikują między innymi obwód żytomierski. No i muszą być gotowi tutaj na ewentualną agresję, chociaż z drugiej strony, no jak wiemy, wojska białoruskie nie są silne, a rosyjskich na terenie Białorusi nie ma już teraz dużo. Niemniej no, ta aktywność odciąga co najmniej kilka brygad ukraińskich od tego kierunku, na którym prawdopodobnie wszystko się teraz decyduje. Rosjanie w ostatnim tygodniu bombardowali znów strefę przyfrontową i zaplecze. Jeżeli chodzi o bombardowanie Desny, o której mówiłem ostatnio, no to doliczono się tam już osiemdziesięciu siedmiu zabitych. Także był to atak dość skuteczny, trzeba przyznać, Rosjanom.
Natomiast w ubiegłym tygodniu zanotowano zdecydowanie mniej alarmów przeciwlotniczych i mniej jakichś spektakularnych zniszczeń wywołanych przez Rosjan w Ukrainie. Może to świadczyć o tym, że Rosjanom jednak kończy się uzbrojenie dalekiego zasięgu, uzbrojenie precyzyjne, pociski manewrujące, balistyczne, albo że mają już ich tyle, że powolutku zaczyna im być szkoda zużywać ich, ponieważ no, dojdą do jakichś alarmowych stanów, jeżeli chodzi o ilość tego uzbrojenia i ich wojska po prostu zaczną zatracać pewne, pewne zdolności. Nadal aktywne jest lotnictwo rosyjskie. No dzisiaj pojawiła się niepotwierdzona jeszcze informacja, że zestrzelony został bombowiec Su trzydzieści cztery, za którego sterami, co ciekawe, siedział generał wojsk lotniczych rosyjskich. Świadczyłoby to o tym, że Rosjanie mają też problemy kadrowe w lotnictwie, co może świadczyć o tym, że te, te straty, które ponieśli, były tak wysokie albo prawie tak wysokie, jak podaje strona ukraińska. Przypomnę, że Ukraińcy twierdzą, że zniszczyli ponad dwieście samolotów bojowych rosyjskich i niemal dwieście śmigłowców. Gdyby to była prawda, oznaczałoby to, że być może dochodzimy do jakiejś granicy, którą osiągają Rosjanie i być może jest to jakaś jaskółka tego, że wojna może się zakończyć w najbliższym czasie. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.